Cześć kochani! Mamy piątek, więc przychodzę do Was z wyzwankami rocznymi, które uwielbiam. Bardzo mnie motywują te wyzwanka. I tak, marzec. dwadzieścia złotych. I zostanie już tylko piątka. Fajnie. Już mamy wiosnę. Fajnie, pogoda się zrobiła ładna. Bardzo mnie to cieszy. Tylko że niestety ja teraz mam na południe, więc tej z pogody nie skorzystam, ale może w następnym tygodniu uda mi się skorzystać. Tak, było dwadzieścia i mamy dwieście trzydzieści pięć, prawda? Tak, dwieście trzydzieści pięć, dwieście piętnaście. Dzisiaj jest dwudziesty pierwszy zero trzeci. Tutaj widzę jakieś drobne, mam nadzieję, że się uda rozmienić coś. Zaraz wracam, muszę rozmienić. Już mam rozmienione. pięćdziesiąt złotych. Tak, dwadzieścia to miało być. I dwieście, tak, dwieście trzydzieści pięć jest piątka w kopercie. Super. Niech się zbiera. Tutaj pod dwanaście. Tutaj ostatnio wrzuciłam jedenaście złotych i nie zamalowałam. Dzisiaj dwanaście. Dzisiaj dwanaście. dwudziesty pierwszy zero trzeci. Powinien być czternasty, a nie jedenasty. Wrzuciłam jedenaście złotych i wpisałam jedenasty zamiast czternasty. No trudno. Już poprawiłam. Tak się czasami może zamieszać. Tak, dwanaście złotych. Tu już będzie siedemdziesiąt osiem. Tak, siedemdziesiąt osiem. Dobra, zmienimy te trzy piątki. To będzie teraz dwa złote za dużo. Ale zobaczymy, czy się uda gdzieś rozmienić. Już wolę za dużo, niż żeby brakowało. Tutaj, tutaj może gdzieś się uda rozmienić. Za pięć złotych. Z tymi drobnymi to jest zawsze kłopot. O, tu jest pięć złotych. Wkładam pięć złotych.
Tutaj są jakieś, tutaj cztery złote drobnymi, a tutaj ile jest drobnych? Także tutaj nic nie rozmienimy. O, tu jest pięć złotych. Super. Ok, już dziesięć złotych jest rozmienione. Dobra. Czyli tak, tutaj wyjmę te dziesięć złotych i wkładam osiem. Nie, nie tutaj. Nie tutaj. Nie w pięćdziesięciu dwóch tygodniach, tylko w dwudziestu sześciu. Już się zamieszałam. Jest, dobra. siedemdziesiąt osiem. Super, że jest. Się zgadza. Jest tutaj dwanaście. dwudziesty pierwszy, zero trzeci plus dwanaście, siedemdziesiąt osiem. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt i osiem. Także zostało mi cztery złote. Ale jeszcze w portfelu może coś mam, zaraz zobaczę. Mam jeszcze złotówkę. Tak, do piątków piątki jeszcze wrzucimy pięć złotych. I tak. dwudziesty pierwszy, zero trzeci plus pięć. Już jest sześćdziesiąt złotych, więc super. Fajna kwota, niech się zbiera. Życzę Wam dobrego